Siema, jestem Marcin Malczyk. Znacie mnie z treningów, szkoleń dzieciaków i dorosłych, tego całego zamieszania w internecie na kanale Enduro Krzeszowice. Zęby mam czyste? Czekaj, wezmę skarpetkę. Nie świeża, to chyba nie moja. Kurwa, miałem taką wenę nawiniętą. Wpada do nas dzisiaj ekipa z K T M sklepu z Olsztyna. Mm, jak co roku na ostre upalanko, trenowanie, podnoszenie swoich umiejętności, no bo wiadomo, że każdy, kto pracuje w tej firmie, musi umieć jeździć, żeby dobrze doradzić klientowi, co ma kupić, co ma wybrać, żeby to działało. Będzie z nami Oskar Wojciechowicz razem z całą ekipą. Mamy zaplanowane dwa dni. Pierwszego dnia trening będzie prowadził Przemek Kaczmarczyk.
Sernik dawać!
Typowo na torze, technika, opisy, bajery, jakieś sprzęgło, a następnego dnia wycieczka, widoczki, autografy, flesze, reporterzy. No, ja się zaczynam już ubierać. Motocykle już mamy wyjęte. osiem piątki, sześć piątki, sto pięćdziesiątki, dwa i pół, trzysta. Wszystko na wtrysku oprócz tych małych. No i resztę zobaczycie łutu tutu w terenie.
Tak.
Skąd już przyjechałeś? Ja nie poznaję cię. Skąd przyjechałeś? Nie znam. Tego znam, dlatego uważajcie. Fajne.
Panie Malczyk!
Zderzak sprzedam, zderzak i tanio. Tutaj no się tutaj ten... Panie, no nowy, no Niemiec płakał, jak sprzedawał z tym, no.
Mam na imię Stanisław, jestem głównym mechanikiem w firmie K T M GasGas Olsztyn.
Opisz enduro jednym słowem.
Super. <laughs>
A co sprawia ci największy kłopot w terenie?
Um, największy kłopot w terenie? Przeszkody.
Yy, miałeś kiedyś coś złamane?
Oczywiście. <laughs> Śródstopie, ręka, yy, bark wybity do tej pory.
Mam na imię Artur i jestem odpowiedzialny za door to door, czyli transport motocykli do klienta i od klienta.
Gdybyś miał opisać enduro jednym słowem.
Całe życie.
Co sprawia ci największy kłopot w terenie?
E, wyzwania, walka z samym sobą, no i tak jak w Krzeszowicach, mega, mega doznania.
Miałeś kiedyś coś złamane?
E, żebra, więzozrost obojczykowo-barkowy, no o kostkach i innych częściach ciała nie wspomnę, ale to taki szczegół.
Mam na imię Dominika i... Głupa pale?
Opisz enduro w jednym słowem.
Jednym się nie da, zajebista zabawa.
Co sprawia ci największy kłopot w terenie?
Moc w motorze.
Miałeś kiedyś coś złamane?
Ale na motorze? Nie, na motorze nie.
Chciałem gaz gazem, ale wziąłem ciuchy na K T M a i uważam, że będzie się po prostu nie zgrywało to estetycznie. Natomiast w trakcie jazdy bardzo chętnie pojeżdżę i jednym, i drugim, żeby ocenić, co jest lepsze. Motocykl jest dobry, myślę, że wiesz, tym moim małym doświadczeniem motocyklowym nawet dwa i pół jest, jest okej.
Tak, malutko.
Ja po środku, to się pchasz. O, tak, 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 ja chcę. A może spadnie?
Dzień dobry Państwu.
Tu mam kwiat młodzieży, ale to zaraz, po kolei. Okazja jest. Felga do kupienia od B M W, dwadzieścia cali, tanio sprzedam, całkiem nowa.
Powiedz cenę, ile chcesz za to.
Jak kupisz felgę, to B M W dostaniesz gratis. Z felgą się dogadamy, a B M K dorzucimy. To jest Max, już drugi sezon. Max uprawia hard enduro. Ciężkie tematy. Tu mamy naszą... E...
Gwiazdeczkę, tak. Mhm. A jeszcze dodaj, że najwspanialsza, tak, no, możesz dalej.
Ja mam coś dodawać, czy wystarczy? Maja upala też osiem piątkę, którą mamy od Oskara. K T M A. No i Bartosza, który też zaczął na sześć piątce K T M A, a teraz jeździ osiem piątką Gaz Gaza. Też od Oskara, Gaz Gaz sklepu. No i niedługo będziesz musiał ten. Ty przychodzić do nich chyba po autografie.
No. Narobicie wstydu moim chłopakom. Taki jest cel dzisiaj, nie?
Mateusz, jestem przyjacielem sklepu. Tylko tyle.
Gdybyś miał opisać enduro jednym słowem?
Kocham.
Czekaj, czekaj, jeszcze chwila. Kurwa, poczekaj, moment. Co sprawia ci największy kłopot w terenie?
Wszystko, bo ja w ogóle jeździć nie potrafię.
Yy, czy miałeś kiedyś coś złamane?
Eee, zdarza się.
Życzyłbym sobie... Patrz, puma! Ja pitole! Grasuje, tu jest niebezpiecznie w Krzeszowicach. Chodzą po polach, wszędzie chodzą. To taka prawdziwa bestia, która jest niebezpieczna. I wiesz, jedziesz sobie normalnie na motorze, dwójka, trójka i nagle ci taka wyskakuje taka puma, rozumiesz, z krzaków i cię tak drapnie i rozumiesz, wytarmosi i, i zginiesz, no.
Jestem Krzychu.
Jak masz naj...
E, w K T M sklep zajmuję się logistyką, a ogólnie jestem od zadań specjalnych.
Gdybyś miał opisać enduro jednym słowem?
O kurde.
Co sprawia ci największy kłopot w terenie?
Wszystko, kurde. Trzy jazdy enduro zrobiłem, więc...
Dobra, miałeś kiedyś coś złamane?
Na motorze nie.
No to dzisiaj będziesz miał okazję.
Super.
Okay.
Wiesz co, na, na co dzień nazywam się Robert, ale jak jedziemy do Krzeszowic, to przyjeżdża Stifler. Robert zostaje z rodziną w domu, nie? Więc, więc dzisiaj jestem Stiflerem.
A co robisz w firmie?
Ogólnie co? No piję kawę rano, jak przychodzę. No czasami coś tam posprzątam, wyślę jakiegoś maila, sprzedam motor przy okazji, wiesz, tak, takie luźne, luźne, luźne jakieś tam rzeczy, nie?
Opisz enduro jednym słowem.
Przejebane.
Miałeś kiedyś coś złamane?
Miałem złamane i to dużo, nie? Jakbym wymieniał, to nie wiem, czy ci karty starczy, wiesz, bo to ręce, to kręgosłup, to czaszka, ale to długo by opowiadać, bo Musieli, musielibyśmy oddzielny odcinek zrobić na temat moich złamań.
Na razie na masę wygrywa K T M. A
Ale masa wrogiem przyspieszenia.
Ale przyjacielem trakcji.
Zobaczymy.
Nazywam się Łukasz, jestem świeżym nabytkiem sklepu, pracuję na serwisie z chłopakami. Ze mną przeżywają wszystkie nowe motocykle swój pierwszy raz.
Gdybyś miał opisać enduro jednym słowem.
Kozackie.
Co sprawia ci największy kłopot w terenie?
Brak paliwa.
Miałeś kiedyś coś złamane?
Nogę i nadgarstek.
Cześć wszystkim, jestem Tomek, pracuję jako mechanik w K T M Sklep, Gaz Gaz Sklep.
Opisz enduro jednym słowem.
Bardzo fajna zabawa. Jednego słowa brak.
Co sprawia ci największy kłopot w terenie?
Podjazdy.
Miałeś kiedyś coś złamane?
Tak, nogę.
Uh, pardon me and my tone. You can't step to my throne.
Jestem Oskar Wojciechowicz, jestem e, doradcą do spraw mniej ważnych.
Widzieliście gdzieś gości na betach? Uciekamy przed nimi.
Inobeta?
Opisz enduro jednym słowem.
Fajnie.
Co sprawia ci największy kłopot w terenie?
E, jazda.
Miałeś kiedyś coś złamane?
Kilka rzeczy.
It's not a game, why you playing with me? You could double back, lose track, try and hang with me. It must be in my veins, something you can't tame, cause I break the chains. Can't control me. I got the power, I got the keys, cause I break the chains. They try to hold me, I push back, just wait and you'll see. Uh, please excuse me, your honor, but you can't hold me no longer. Can't you feel the vibrations? I broke out and left traces. Go ahead, try catch me if you can, man. You'll be looking all night, I'm the Sandman. New York, London to Japan. I'ma show the whole world who I am.
Ty, no leciał!
Major look, huh? Yeah, this one is for the books. All these chances I took, I move straight on these rooks now. Hold me up or hold me down, uh. Have my back or hold my crown. Either you with me or not, but you better give all you got, cause I break the chains. Can't control me. I got the power, I got the keys, cause I break the chains. They try to hold me, I don't push back. Just wait and you'll see.
Czterosów.
Dwusów.
Czterosów.
No co za głupie pytanie, no jak można powiedzieć, kurde, dwusów czy czterosów? Oczywiście, że dwusów, no.
K T M.
No pewnie, że K T M.
K T M.
Potoki.
Potoki.
Podjazd.
Podjazd.
Czysty.
Brudny.
Brudny.
Na kole.
Na kole. Na jednym kole.
Na kole.
Na kole.
Na kole. Na kole.
Na kole.
Na kole.
Na ostro.
Na ostro.
Sernik z rodzynkami czy bez?
O kurde, tylko bez. Czysty serniczek.
Ale pomyśl taki sernik.
Z pianką.
Ale pomyśl, sernik, wyobraź sobie.
No, o, ale bym wciągnął, człowieku. Pyszniutki serniczek, nie musi być taki wysoki. O, może być taki. Może być troszeczkę tego kruchego na dole. I zajebiście jak jest z tą pianką u góry.
Szczerze, po, popatrz tu wprost, popatrz.
No.
Smakował ci ten mój?
No, był dobry.
Mm.
Mógłbym się nim tak wysmarować cały. <laughs> I zjeść.
Move my body back and forth. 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 My body.
Jeżeli wam się wydaje, że naprawdę jesteście mocni i chcecie się sprawdzić, przyjedźcie do Enduro Krzeszowice.
Kacper, ty zawsze musisz nas nagrywać.
Zarobię coś na tym.
No, udostępnienie mojego wizerunku, kolego?
Właśnie, jak to się nazywa?
No i co teraz?
Nie wiem, no i no już wisisz mi
Podpisaliście?
No i?
kasę teraz.
To nara, kurwa, nie ma nagrywania, nie będzie.
Naprawdę dają w kość, ale wybawić się można naprawdę dobrze.
No, choćbym chciał ci pomóc, to nie dam rady.
Dobre wariaty.
Żwirownia czy potoki, co wyście tam mówili?
Ja potoki. Ja, ja jestem na górze.
Przyjedź jak było i czy, czy grubo, czy nie grubo.
Nie no, było bardzo grubo, ja nie sądziłem, że to jest tak ciężki teren. Ale jestem mega dumny, bo kurde, te potoki, te kłody, jakiś posąg, w ogóle nie sądziłem, że tam można wjechać, a tam chłopacy podpowiadają, no zajebiście. Naprawdę, polecam, warto, odwiedzajcie miejsce, jest mega, naprawdę. Co mam powiedzieć, jestem, zobaczcie jak wyglądam.
Słyszysz?
A co? Przyjechali chłopcy z Olsztyna, no i właśnie jeden teraz wyjął z plecaka lampę ledową, ale lampa powinna być zamontowana w motocyklu. Wyjął jak puzzle i mówi, to się sklei.
To się wyklepie.
Yy, nie było się bez szkód. <laughs> Urwana stopka i padła lampa, ale ogólnie bardzo pozytywnie.
Oj, tam dopiero zaczynam!
Było bardzo fajnie, kozacko. Chłopaki bardzo fajnie prowadzą, super miejsca. Jedna góreczka była taka, gdzie całkowicie sobie odpuściłem. Straszny respekt do niej było czuć.
No a co, byliśmy tradycyjnie, nie? Troszkę potoczków. Pokazaliśmy chłopcom, no bo tam w Olsztynie, no płasko jest, no nie ma co mówić, nie? Oni na Kretowinę mówią góra.
O ty dziadu! O, o jak mi przykro. <laughs> Szkoda, że się nie poczaskał. Karma wraca szybciutko. Ogień!
No nie, kurwa, no.
Trochę sprostuj, żebyś...
No czekaj, czekaj, wciągnę. E?
No, jeszcze trochę, tylko żebyś...
E elegancko, co? Nie, to już nie da rady też.
Możesz oddychać jeszcze, <laughs> żebyś tlenu nie zgubił.
Generalnie było super, atmosfera była emocjonująca, pełna wrażeń. Ja jestem bardzo zadowolony. Odwoziłem po kolei e, wszystkich, kto odpadał. <laughs> Zostawiałem sobie śmietankę na koniec. No i ze śmietanką spędziliśmy świetnie czas.
Prawie go zabiłeś.
Nic mi się stało? Nie, no to słabo to.
Chyba żyje.
Słabo to.
A zobacz, to jest teraz na, zobacz, to jest teraz na linii oporu.
Można poprawić. Aaaa!
Okay, drugi dzień Enduro Krzeszowice, naprawdę dostaliśmy niezły wpierdziel, że tak powiem. Eee, no podjazdy, potoki, niektórym to odcinały tlen po parę razy, więc naprawdę to, co chcieliśmy, po co przyjechaliśmy, to dostaliśmy, a chyba niektórzy nawet więcej. E, uszkodzenia, powiem wam szczerze, że w tym roku dosyć mało strat, trochę się nauczyliśmy z e, czwarty jest to już wyjazd do Krzeszowic, nauczyliśmy się nie rzucać motorami e, i tak dalej, więc tych uszkodzeń jest coraz mniej i naprawdę, naprawdę fajna zabawa. dziesięć godzin na motocyklu, e, chyba nawet na Warmiach i Mazurach nigdy tyle nie siedzieliśmy, także polecam, naprawdę zajebiście, tak wam powiem. I co jeszcze? Malczyk to świnia.
Mogę powiedzieć na pewno, co, co już zauważyłem w ciągu trzech sezonów, w których odwiedza nas ekipa z K T M sklepu, strasznie zrobili postęp do przodu. Zaczęli naprawdę fajnie pracować sprzęgłem, zaczęli wszyscy naprawdę fajnie ze smakiem jeździć.
Obawiałem się, że będzie gorzej ze względu kondycji i takich, ale jak widać dałem radę z chłopakami do samego końca. Super się bawiłem, naprawdę chłopaki tak potrafią poprowadzić dobrze, wytłumaczą, jeżeli coś nie wychodzi, e, pokażą odpowiednią ścieżkę i naprawdę umieją zadbać o, o ridera. E, reasumując, przyjeżdżając tutaj, miałem może troszeczkę więcej pewności siebie, ale moje umiejętności zostały zweryfikowane na pierwszym potoku, e, w którym chłopaki jechali po kamieniach jak kozice, a ja, no, nie wiem co to za zwierzę, jak się można nazwać, ale jakiś leniwiec chyba.
Cześć wszystkim, właśnie zakończyliśmy weekend w Enduro Krzeszowice. Było jak co roku wyśmienicie. Marcin pokazał nam swoje smaczki. Tak jest. Czuję się właśnie troszkę jak taki rolnik po zbieraniu żniw po prostu. Tak mnie zmęczył. Było bardzo ciężko, więc jesteśmy zadowoleni. Ekipa też jest zadowolona. Mocno trenowaliśmy przed przyjazdem do Krzeszowic, więc pokazaliśmy chłopakom, że mimo że mieszkamy na nizinach, to dajemy radę na podjazdach, potokach i takich różnych innych hard endurowych klimatach. Myślę, że za rok jeszcze mocniejsi przyjedziemy. Eee, no co, zapraszamy do Krzeszowic, jest tu super, są wszystkie praktycznie nowe modele motocykli do przetestowania, zarówno K T M a, jak i GasGasa. Eee, staramy się z Marcinem cały czas e, wspierać jedni drugich, e, dzięki czemu Marcin tutaj też wspaniale się rozwija, my razem z nim e, i cała Polska Enduro, więc wpadajcie do Krzeszowic, jak chcecie sprawdzić swoje umiejętności, chcecie zobaczyć, czy już jesteście takimi hardkorowymi szoferami. Marcin was przetestuje, pokaże wam tutaj swoje szlaki. Jeżeli chcecie się nauczyć od zera, czy chcecie, żeby wasze dzieci spróbowały, bo, myśli, bo podobają się im motocykle, to jest to najlepsze miejsce w Polsce, żeby właśnie zasmakować smaczków enduro, no i testować najnowsze sztuki ze stajni GasGas K T M. Pozdrawiam wszystkich, cześć!
Nie, bo tu jest takie właśnie.
A ja jem bułkę. No, no, taki.
Patrz jak chodzi. To chcecie zatankować?
Tak jest.
Ha!
No.
No to mówcie. Potrzymam wam.
To wieczorem, rower.
Cały dzień będzie o tym myślał.
Z chłopakami czy z dziewczynami?
Z chłopakami.
Dobry kurwa żart. Dobra, idę przekazać kamerę największemu gamoniowi w ekipie. I trochę jest grubawy, ale on tam nie, nie bierze do siebie, nie?
Daj kamerę osobie, która ochlapała mnie błotem i jeszcze nie wie, co go spotka zaraz.
Oddaję teraz kamerę osobie, która ma najbardziej odstające uszy w Polsce.
Tak, to ja. Na pewno coś na mnie nagadali te gamonie. A teraz przekażę dla największego nerwusa w firmie.
Przekazuję osobę, która jest ninją.
Oddaję kamerę dla osoby, która ma najbardziej śliski poślad w ekipie.
Oddaję kamerę osobę, <clears throat> która od dziecka jest brzydka i ruda.
Oddaję teraz kamerę osobie, która jest jedyną kobietą w ekipie.
Oddaję kamerę osobie, która jest największym szydercą, jakiego znam.
Ja to bym obsmarował takiego jednego, co zarąbiście dzisiaj dawał radę, nie? Jak waliliśmy sekcje motocrossowe, ale w lesie.
Przekazuję kamerę dla osoby, która najkrócej jest w ekipie, ale jest aspirującym mechanikiem.
Daję kamerę osobie, która ma łysą glacę i doprowadziła nas dzisiaj do zgonu.
Przekazuję kamerę gościowi, któremu zawsze wystaje tyłek z gaci.
Przekazuję kamerę osobie, która jest najbardziej wygadana w całym naszym środowisku.
Oddaję kamerę osobie, która wygląda jak dziewczynka i chodzi ubrana na różowo.
Oddaję kamerę osobie, tej, która próbuje mnie wyprzedzić, ale jej to nie wychodzi. Ha.
Przekazuję kamerę gościowi, któremu śmierdzą buty.
Oddaję głos gościowi, co łazi mi tu z kamerą i psuje mi robotę.